Triarcum Atak Aniołów, akt pierwszy, rozdział ósmy. Długie i kościste ręce, wyciągnięte przed siebie, już czujące zapach tych kwiatów. Chwila dzieliła ją od zanurzenia się w czarno-białych cudach. Wielkie oko osadzone na niebie uważnie ją obserwowało. Już czuła, jak końcówki jej palców dotykają kwiatów. Chcąc spadać tak dalej, chcąc dalej podziwiać swój cel. Bo ona wie, że gdy, go do, że gdy do niego dotrze, to przestanie być tak piękny. Zamknęła oczy i zaczyna szybko mrugać, budząc się w białym pokoju hotelowym. Pora dnia wyglądała na wczesny ranek przez szparki w roletach. Ale ona przed chwilą była w późnym południu w gabinecie taty. Elizabeth zrozumiała, że musiało minąć trochę czasu. Dziewczyna omiotnęła wzrokiem ciemny pokój, który mimo że był biały, to miał w swoich ścianach subtelny kolor niebieski. Lekkie światło zaintegrowane z liniami ściany sufitu, tworząc pozornie spokojny nastrój, który delikatnie podkreślał kontury pokoju. Gdy podniosła wzrok, ujrzała na suficie pokryty płaskim, ujrzała sufit pokryty płaskim ekranem, na którym wyświetlały się gwiazdy. Całe piękne nocne niebo. Rolety, rolety przysłaniające okna wpadały, pozwalały wpaść światłu przez małą szparkę przy ich zakończeniu. Łóżko znajdowało się w centrum pokoju, wraz z szafkami nocnymi po bokach i telewizorze naprzeciwko. Powinna panikować, nie wiedząc gdzie jest. Jest zupełnie sama. Ale ona czuje się w sumie jak w domu. Jeszcze raz przecierała oczy dla pewności. W tym momencie dała o sobie we znaki wypalenizna na ręce, owinięta bandażem. Przyglądała się jej, nie czując nic poza bólem podczas dotyku. Kojącą ciszę przerwał, przerywa pukanie do drzwi. Dziewczyna spogląda w bok i łapie za lampkę, wyrywając ją z kontaktu i szybko chowając się pod łóżkiem, a ciemna pościel spływająca z łóżka zasłoniła ją. Pukanie ustaje, a drzwi się otwierają. Do pokoju wchodzi Maria. Na jej widok Elizabeth wyczołgała się spod łóżka. Maria? Elizabeth, już nie śpisz? Nie, gdzie jesteśmy? Och, siadaj. Trzeba ci trochę opowiedzieć. Dziewczyna siadła na łóżku, a Maria obok niej. Dobra, Maria bierze głęboki oddech. Słuchaj. Po tym, jak coś dziwnego stało się w porcie, Elna znalazła nas nieprzytomnych i zabrała. I po tym, jak się obudziliśmy w pokoju obok, pozwoliła nam skontaktować się z rodzicami w końcu, no i wiesz, no i potem ona przywiozła ciebie i tam położyła cię w łóżku i ty spałaś no i rozumiesz, co się stało.
Mhm. Elizabeth spuściła głowę na dół. Drzwi lekko się uchyliły. Do pokoju wślizguje się Z. Podbiegł do niej i wskoczył na jej kolana. Co ci się stało w rękę? Maria patrzyła na, popatrzyła na jej dłoń. Oparzyłam się. Jak ja się oparzyłam, ból był nieznośny, nawet po, opa- po opatrunku i lekach. Dlaczego się oparzyłaś? Zapytała Elizabeth. Ale szybko ugryzła się w język. Przecież Ewa uczyła, że o takie rzeczy się nie pyta. Wiesz, miałam wtedy pięć lat i uważałam, że, że wiem wszystko. Rodziców nie było w domu, a ja byłam bardzo głodna. Chciałam sobie zrobić proste kanapki i herbatę. Nalałam wodę i nastawiłam czajnik, a jak zawsze mama to robiła. Wszystko zrobiłam, stojąc na nie do końca stabilnym krześle. Szybko złapałam za gorący czajnik. Jednak był on tak gorący, że podskoczyłam i puściłam go. Krzesło się przewróciło razem ze mną. Czajnik przewrócił się na blat, wylewając wrzątek na moje nogi. Maria ściągnęła skarpetkę, cała jej stopa pokryta była czerwonym śladem ciągnącym się dalej po nodze. Przykro mi z tego powodu. Wiesz, później słyszałam, że mam szczęście, że nie na twarz. Elizabeth tylko przytakiwała. Maria patrzyła na nią, po czym się uśmiechnęła. Elizabeth zdaje sobie sprawę, że musiała to być straszna rzecz. Ale nie może z siebie wykrztusić nic, ani słowa, ani uczucia współczucia. Hej, Mario! Usłyszała z, drugi, z pokoju obok. Elizabeth zauważyła, że oczy Marii przestały się błyszczeć, gdy wróciły na ziemię. Obie podniosły się z łóżka i poszły w stronę drzwi. Chłopaki siedzieli w salonie, połączonym z kuchnią i pokojami. Maria, idziesz? Wołał Johnny, siedząc obok Erika. Co się dzieje? Elizabeth patrzyła na nich, miętosząc w rękach skrawek piżamy. Elizabeth? Chłopaki, chłopacy zawołali. Obudziła się i o wszystkim jej powiedziałam, powiedziała Maria, kładąc swoje ręce na biodrach. Dobra, chodźcie, mówi Erik, obracając głowę w stronę telewizora. Elizabeth i Maria podchodzą do kanapy. Na ekranie pojawiła się minister obrony i ministerka środowiska, rozpoczynając przemówienie. Moi drodzy mieszkańcy Varnor, zdajemy sobie sprawę z ostatnich wydarzeń w naszym wspaniałym mieście. Ale wszystko jest pod doskonałą kontrolą, a nasi dobrze wyszkoleni mundurowi zapewniają bezpieczeństwo, jeśli tylko zastosują, wszyscy zastosują się do nowych reguł. Panie ministrze, czy wzmożone akty przemocy są powiązane z porwaniem córki Charlesa Hubarta, szefa Next Gen Technologies? Pytanie jednej dziennikarki rozpoczęło falę innych pytań. Porwaniem? Johnny rozkłada ręce z niedowierzaniem. Własny ojciec cię porwał. Eric spogląda na Elizabeth. Przecież ty sama uciekłaś, mruknęła Maria.
Sensocjalizm. W czystej postaci, mówi Elizabeth. Sen, sen, sen co? Zapytał Johnny. To sztuka dziennikarska, w której można wyolbrzymiać lub zmieniać fakty. Moja matka musiała zaostrzyć sprawę, by był potaż, podaż. Większe zainteresowanie i większa chęć znalezienia mnie. Co ty pierdolisz? Zapytał Erik. Wiesz, bardziej pociągnie, przyciągnie cię sprawa, w której jakaś osobistość została porwana czy uciekła. No raczej porwanie, mówi Maria. Właśnie. Porwanie oznacza, że półświatek może się tym zainteresować, bo w końcu to ich środowisko. Na dodatek matka oprawiła to nagrodą. Nadal nie rozumiem, powiedział Johnny. Chodzi mi o to, że powiększyła zainteresowanie sprawą, czyli zwiększyła środowisko, do jakiego dotarło to. I? I sprawia to, że teraz miejsce jest, że teraz to miejsce jest chyba jedyne, w którym ktoś nie wyda mnie na policję. O menie tyle chaosu o jedną dziewczynę, a o mnie i o mojej katastrofie nic nie mówią, mruknął Erik. A co tam się właściwie stało? Maria popatrzyła na niego. Nie wiem, ale wiem, że tam ominęło mnie, ale nie wiem, ale wiem, że i tak ominęło mnie to, po co płynąłem. Czyli? Zapytał Johnny. Urodziny koleżanki. Nagle w domu rozległ się dźwięk dzwonka. Wiecie, kto to? Elizabeth patrzyła na pozostałych. Pewnie Elena, mówi Erik. Upewnij się, była Elizabeth czekała na mnie z lampą, z lampą pod łóżkiem, rzuciła Maria. Co? Chłopaki patrzyli na nią. Cicho, spokój. Elizabeth podchodzi do drzwi i zagląda przez zdrajcę Jezusa. Widzi Elenę, za kobietą dwie latające metalowe kuleczki z zakupami, więc Elizabeth otwiera drzwi. Elena wchodzi do pokoju, a Elizabeth patrzy, jak roboty wlatują za kobietą i lecą w stronę blatu. Reszta dzieci patrzyła, jak Elena do nich podeszła. Elizabeth, miło mi cię widzieć, Elena uśmiechnęła się do niepewnej dziewczyny. Elizabeth patrzyła na nią w ciszy, czując się dziwnie z oczami wszystkich na niej. Dzień, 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 dzień dobry? Wylukała. Jak na dzieci, wszyscy jesteście strasznie formalni, zachichotała Elena. Pani jest głosem z telefonu? Elizabeth patrzyła na nią podejrzliwie. Tak, to ja we własnej osobie. Jaki głos? Zapytała Maria. Jeśli chcecie szukać porywacza Elizabeth, to, teorety- to teoretycznie mogę być to ja. Zap- yy, zaśmiała się Elena. Elizabeth penetrowała ją wzrokiem, zastanawiając się nad ilością alkoholu w jej krwi. Przecież na trzeźwo nie ma aż tak szczęśliwych ludzi.
Dlaczego chciałaś im pomóc? Zapytała Elizabeth. Uśmiech Eleny blednie, ale nie na długo, zanim jednak coś powie, rozbrzmiewa telefon. Zamiast odpowiedzieć, odbiera i znika na tarasie. Daj spokój, Elizabeth. Johnny założył swoją rękę na jej ramieniu. Elizabeth wzięła głęboki oddech. On ma rację, mówi Maria, podchodząc do nich. Tak, maluszku, nie smuć się, dodaje Erik, zakładając ręce na piersi. Johnny rzuca mu zabójcze spojrzenie, a Maria mówi: weź przestań bredzić. Uderzyła go w ramię. Ej! Krzyknął Erik. Maria, zostaw go, Elizabeth mówi spokojnym tonem. Kurwa, przewraca oczami Erik, masując ramię. Wiesz, ja cię nie wyzywam. Ja cię nie nazywam najlepszym przykładem, jak ewolucja nas zawiodła. Jeśli starasz się być mistrzem cienkiej riposty, Elizabeth, to póki co ci słabo idzie, mruknął ponownie Erik. Sam jesteś słaby, Johnny warknął. Zamiast się tym martwić, Elizabeth ma z tego powodu ubaw i satysfakcję, która ją dziwnie pobudza. Fakt bycia niską spływa po niej jak kolejna obelga, łącząc się z wieloma innymi pod jej stopami, jako nowa część ludzkiego cienia. Wie, że mogła się nie odzywać i nie byłoby tematu, ale cieszy ją kłótnia, a zwłaszcza to, że wychodzi na jej. Maria łapie ją za rękę, a Elizabeth obraca głowę w jej stronę. Chodź, Lizzie, ubierzemy cię, a potem zaczniemy korzystać z dobrostanu najlepszego miasta na ziemi. Zapiszczała Maria. Na te słowa jak cień pojawiła się Elena. Warnor jest za duży, żeby dzieci chodziły po nim same. O. Maria zrobiła smętną minę. Gdy będziecie wychodzić, na dole macie przydzielonych ochroniarzy, mówi Elena, szykując się do ponownego wyjścia. Na blacie kuchni zostawiłam smartwatch. Jest na nich mój numer i wszystkie informacje. Pa! Powiedziała wychodząc. Elizabeth spojrzała na blat. Prywatni ochroniarze? Ale super! Maria podskoczyła. Szybko jednak wzięła głęboki oddech i złapała Elizabeth za nadgarstek i pociągnęła ją do innego pokoju. W drugim pokoju Elizabeth położyła się na łóżku, a Maria otwiera szafę. A jej oczy zrobiły się jak pięć złotych. Wygląda na to, że Elena tutaj mieszka. Inspektor Maria zaczęła przeglądać zawartość szafy. Z dokładnością i po kolei ocenia każdą rzecz z jej wnętrza. Palcem delikatnie jeżdżąc po zimnym i aksamitnym, wełnianym i falowanym materiale. Krótkie, długie, obcisłe, dresowe, eleganckie, domowe, kolorowe i nie tylko. Pewnie tak, odpowiada Elizabeth, kładąc się na łóżku tak, że jej głowa zwisa z drugiej strony łóżka. Niebieska ziemia i wijący, zwijącymi sopla, zwisa, zwisającymi soplami budynków ozdobionych różnymi światłami widocznymi w nocy. Seth położył się tuż obok, wpatrując się wraz z nią w panoramę miasta.
Maria, tak? Dlaczego tak szybko zmieniłaś stosunek do Erika? Wiesz, Elizabeth, ja nie palę się do roboty albo do prostytucji. Jestem leniwa, ale marzy mi się wygodne życie. Więc chcesz znaleźć kogoś bogatego? Tak. Tak? Skoro tak chcesz, ale dlaczego byłaś dla niego taka miła? Co to ma do rzeczy? Ponieważ jeśli książki mnie czegoś nauczyły, to tego, że tacy, że tacy jak Erik, żeby, chci- żeby chcieli być nasi, muszą być traktowani trochę gorzej. I trzeba im umieć odpyskować. Z jakich książek wyniosłaś taką wiedzę? Z Wattpada, jedyna słuszna forma do dowiadywania się o relacjach międzyludzkich. A, no. Dzięki, Maria uśmiechnęła się do niej pod nosem. Za co? Cały czas obserwuję miasto zza okna do góry nogami Elizabeth. Za wyrozumiałość. To jest twoja decyzja, twoje życie. Każdy może mieć na nie inny plan. To jego sprawa. A ty co chcesz robić w przyszłości? A nie wykorzystasz mnie dla pieniędzy, jak ci powiem? <laughs> Maria zaśmiała się ciepło. Nie, Lizy, ty jesteś tylko koleżanką. Na razie. Elizabeth zastanawiała się, czy to ma na celu wzbudzić jakieś emocje sugerujące zauroczenie od jej strony, czy może szykowanie sobie gruntu pod przyszłe kłamstwa. Trzymaj, Maria rzuciła jej białą koszulkę o bufiastych rękawach, do tego dorzucając czarne spodnie z szelkami, a na koniec masywne platformy. Maria okrążyła jeszcze wszystkie mniejsze szafeczki. Z jasnego, gładkiego drewna wyciągnęła kilka złotych łańcuszków i eleganckie kolczyki oraz różne łańcuszki, przymocowując je do stroju, dodając szyku i hałasu, jak u Eleny. Dzięki. Elizabeth podrapała się po głowie. Nie ma sprawy, teraz się ubieraj i idziemy. Dobra. Maria wyszła z pokoju i idzie do Erika. Wiesz, Erik, to nie było miłe. Dziewczyna opiera się o oparcie kanapy. Dalej chcesz to kontynuować? Nie zwracaj się do mnie z wyższością. Jeszcze wczoraj nie było z tym problemu. Maria zacisnęła ręce, zdając sobie sprawę, że Elizabeth przy nim to jednak anioł wszechmogący. Wstyd zaczął zatapiać w niej kły od środka. Zresztą myślałem, że też jej nie lubisz. Ale ja jej nie wyzywam. Przecież przyzwałem ją raz, o menie, ale wy dramatyzujecie. Zresztą ona powiedziała, że nie macie jej bronić. Przestańcie traktować ją jak dziecko i bronić ją z tego powodu. Ty i ja jesteśmy od niej o dwa lata starsi, a Johnny o rok. Dwa lata to tak dużo?
Eric wstał poddenerwowany i zbliżył swoją twarz do twarzy Marii. Tak? To tak dużo! Burknął przez zęby i odchodząc w stronę drugiego pokoju. Akurat Elizabeth wychodziła ze swojego, a on uderzył o nią swoim ramieniem, obrzucając dziewczynę nienawistnym spojrzeniem. Co? Co mu się stało? Elizabeth podeszła do Marii. Ach, chłopaki! Maria machnęła ręką. Gdy Elizabeth obróciła się w stronę drzwi, wpadła na Johnny'ego. Zanim jednak upadła, ten złapał ją drżącymi rękami. Sorry. Dziewczyna wymamrotała. Maria skrzywiła się lekko i przewróciła oczami. To ja przepraszam. Johnny pomógł utrzymać się Elizabeth, gdy stanęła na proste nogi. Dopiero po chwili ciszy chłopak ją puścił i opuścił ręce swoje do boku. Dobra, koniec! Maria złapała Elizabeth za ramię i wyciągnęła na korytarz. Idąc przez długi korytarz, Elizabeth po kryjomu wytarła stróżkę krwi cieknącą z jej ust, zastanawiając się nad kilkoma rzeczami. Uciekłam z domu. Matka wystawiła za mnie nagrodę. Informacja o nagrodzie za złapanie dziecka dociera do nieodpowiednich ludzi, przez co po przybyciu do Varnor przywitało mnie dwa ataki z bronią w ręku, z czego raz oberwałam i nic mi nie jest. Spotkałam swojego ojca po pięciu latach i znów zaczęło dziać się coś dziwnego. Jakiś krucyfiks wypalił mi rękę, a ja dopiero teraz zastanawiam się, co się dzieje i co ja robię. Co z Zetem? Co jest coś nie tak. Ale co? On chyba nie jest. Po co Bóg miałby uczestniczyć w moim życiu? Nawet to samo pytanie chyba mogłyby sobie zadać Frost i Yama. Nigdy tak naprawdę nie zgłębiałam się w ten temat, przecież nie jest to możliwe. Wszystkie źródła przedstawiają je jako potwory, morderców, cienie zła i wszystkie problemy z tamtych czasów. Że są przestrogą dla tych, którzy chcą oddać się złu i zboczyć na niewłaściwą ścieżkę. Przecież obie oddały duszę Zetowi, ale czemu ja mam być następna? Na razie wygląda na to, że trzeba samodzielnie się wszystkiego dowiedzieć. Internet to najłatwiejsza droga, ale tam dostanę tylko jednostronną wersję, tam dostanę tylko jedną wersję przedstawiającą ich jako tych złych, bez jakiejś drugiej strony. Jakby wszystko było czarno-białe. Ale przecież życie takie niestety nie jest. Jednak kiedyś coś mówiła, że wszystkie prawdy zawsze są w księgach. Największa biblioteka na ziemi jest tu, w Varnor, na Placu Zwycięstwa. Z zastanawiania, z zastanawiania się nad swoimi decyzjami wyrwał ją Zet. Chyba o mnie nie zapomniałaś. Jego czarna sierść muskała ją po kostkach. Jakżebym śmiała? Dziewczyna bierze go na ręce i przytula do piersi. Elizabeth? Maria patrzy na nią. Tak? Czy ty gadasz z tym zwierzakiem? To on gada ze mną.
Maria patrzyła na nią, ale szybko jednak zajęła się swoim iPhone'em. Elizabeth spojrzała na Zeta, który zadowolony spał smacznie. Jak coś tak słodkiego mogło być bogiem zła? Winda zatrzymuje się na piętrze minus trzy. Wychodząc z windy ujrzeli długi korytarz połączony ze schodami, a na, końcu, a na jego końcu były drzwi. Na zegarku pokazuje, że to tu, mówi Maria. Elizabeth ruszyła w stronę drzwi. Czekaj! Maria krzyknęła za nią, lecz ona otwierała już drzwi. Zanim zdążyła stawić krok, do tyłu pcha, pcha ją podmuch lodowatego wiatru. Wychyla, wychyliła głowę przez drzwi i widzi pod sobą lodową krainę. Wielki, lśniący pałac otoczony burzą śnieżną. Patrzy z Zetem, jak tańczący wicher tworzy malownicze zaspy ze śniegu. Maria łapie ją za ramię i ciągnie do tyłu. Ej, wszystko gra? Mówi. Elizabeth spogląda znowu za drzwi, lecz teraz widzi tylko betonowy parking. Tak, tak, wszystko dobrze. Na parkingu widać wiele samochodów marki Next Gen Technologies, od sportowych poprzez osobowe i rodzinne. Kilka limuzyn i vanów dostawczych. Przy jednej z limuzyn stoją trzy osoby. Dwóch postawnych, łysych mężczyzn o kolorze skóry, skóry szkarłatnej, w czarnych okularach z słuchawkami przy przedłużonych uszach, ubranych w garnitury. Trzecia to kobieta. Chuda kotka ubrana identycznie, również w, posto- w postawionej posturze. Wy musicie być Elizabeth i Maria, zapytała kobieta. Tak, odpowiada Maria. Ja jestem Rudy, ten po mojej lewej to Lardax, a po mojej prawej to Gorix. Was nie było czterech? Zapytał Gorix. Dwaj zostali, odpowiada Maria. Dobrze, gdzie chcecie jechać? Zapytała Rudy. Do biblioteki na Placu Zwycięstwa. Elizabeth wtrąca się, a Maria patrzy na nią pytająco. Ej! Skrzywiła się Maria. Dobrze, ja i Rudy pojedziemy do biblioteki, a wy z Gorixem i Lardaxem pojedziecie gdzie chcecie. No ok, powiedziała Maria.